Jeszcze gorzej, ten kabel dwudziestoczteropinowy. Zlituj się. <laughs> Nie, co to jest? Te dwie rzeczy strasznie psują wygląd tego komputera. No jest to okropne. A zobaczcie, jak to wszystko wygląda prześlicznie w jednym kolorze. To dopiero robi robotę. Ten komputer jest teraz prześliczny. W środku naprawdę potężny komputer. Płyta oczywiście R O G, bo jak wiecie, ja uwielbiam R O G, więc Tomka też zaraziłem do tego pasją. Najlepsza aplikacja, jak chodzi o podświetlenie A R G B i A R G B. No i płyty są naprawdę bardzo ładne. Karta graficzna w wersji White L E D Mod, czyli nie ma tutaj zielonego napisu, tylko jest biały, świeci się na biało. Bracket do montażu karty wertykalnie od Cooler Mastera. Widać, że Cooler Master, bo w końcu fioletowe wykończenie. Tylko są tutaj rzeczy, które strasznie mi się nie podobają. Ten RAM, o Jezu, jak to wygląda. Jeszcze gorzej, ten kabel dwudziestoczteropinowy, zlituj się. <laughs> Nie, co to jest? Te dwie rzeczy strasznie psują wygląd tego komputera, no jest to okropne. Dlatego mam dzisiaj dla Tomka dwie rzeczy. Pierwsza, RAM G-Skill Trident Z R G B Neo, trzy tysiące sześćset megaherców, dwa razy po szesnaście giga. Więc myślę, że nagranie i inne tego typu rzeczy spokojnie wystarczy. No i wygląd, w końcu to G-Skill, one są śliczne. Oraz druga rzecz, tak naprawdę debiut na moim kanale, czyli taki produkt od firmy E Z. W samej paczce mamy, uwaga, uwaga, tadam! Jest to przejściówka dwudziestoczteropinowa. Z jednej strony na drugą dziewięćdziesiąt stopni. Na dodatek, to nie wszystko, posiada podświetlenie A R G B, mleczny klosz i sterowanie podświetleniem A R G B. Ważną sprawą jest to, że bardzo często takie produkty nie mają sterowania, czyli podpinacie to, tu się załącza jakiś tryb i trybu nie da się zmienić. W tym modelu da się. A na dodatek możecie to zsynchronizować na przykład z podświetleniem płyty głównej, o ile płyta główna ma złącze A R G B. To wpinacie w złącze A R G B, żeby świeciło, a tutaj macie rozdzielacz, jeżeli chcielibyście podłączyć kolejny produkt, na przykład jakiś wentylator A R G B albo inne przejściówki A R G B. Sam adapter wykonany jest z matowego plastiku, wygląda naprawdę bardzo dobrze, solidnie, no i będzie wyglądał rewelacyjnie w komputerze. No i na pewno sprawi, że to coś, to okropieństwo na zawsze zniknie. W takim razie bierzemy się do montażu. Montaż ramu to raczej nikomu nie muszę tłumaczyć. Wypinamy starą kostkę. Oczywiście patrzymy, jaki jest opis ramu, ponieważ nie wkładamy kości losowo, tylko jest to opisane. Tu w tym przypadku o tutaj. Czyli jeżeli chcielibyście parami, no to w, akurat w tym przypadku, w tej płycie głównej, pierwsze dwie kości wpinamy tutaj i kolejne dwie tutaj.
Pamięci RAM zamontowane i już musicie przyznać, że wygląda to rewelacyjnie. Montaż tego jest naprawdę banalnie prosty i każdy, kto jakkolwiek bawił się w komputery albo cokolwiek tutaj przepinał, bez problemu sobie z tym poradzi. A więc na początku odkręcamy sobie tylną obudowę, żeby zrobić sobie miejsce. I teraz ściągamy. Tutaj mamy nasz kabel dwudziestoczteropinowy. Odpinamy go teraz. No wyłaź. Dobra, mamy. Następnie rozwijamy sobie tutaj nasz przewód od podświetlenia naszego adaptera. Przewód jest naprawdę długi, więc spokojnie, nie macie co się martwić, że Wam braknie. Następnie przewód przekładamy sobie jakimś dobrym miejscem, a myślę, że przełożę go przez tę dziurę. Pięknie. Teraz wpinamy nasz kabel dwudziestoczteropinowy i teraz wpinamy nasz adapter w płytę główną. No i jak oceniacie? Wygląda to lepiej? Według mnie tysiąc razy lepiej. Teraz idziemy na tył, bo trzeba gdzieś podłączyć złącze A R G B. Tomek, jak możecie zauważyć, ma tutaj już wyprowadzone kable A R G B, które są podłączone pod płytę główną. Więc my podłączmy się gdzieś tutaj. Ma jakieś wolne złącze? Tutaj ma rozdzielacz. Ale spokojnie, z tym sobie też poradzimy. Mianowicie to odepniemy. Tutaj podłączymy się pod ten wentylator, który był podłączony, a ten kabelek podłączymy pod rozdzielacz. Dzięki czemu nie musimy używać żadnych rozdzielaczy, a nasz adapter jest podłączony. Teraz pozostaje założyć nasz tył. Zobaczcie to, jakie to wszystko jest śliczne. I patrzcie, ten adapter jest synchronizowany z wentylatorami i z podświetleniem pompki i płytą główną. To wszystko wygląda prześlicznie. Jo! A do tego podświetlany napis GeForce G T X na biało. A zobaczcie, jak to wszystko wygląda prześlicznie w jednym kolorze. To dopiero robi robotę. Ten komputer jest teraz prześliczny. Zrobię Wam jeszcze pokaz świetlny różnych trybów, żebyście mogli ocenić, jak to wygląda. A Wam jak to się podoba? Chcielibyście coś takiego u siebie w komputerze? Bo według mnie robi to robotę. Jeżeli ktoś ma płytę główną A T X albo micro A T X i chciałby ukryć swoje przewody, to naprawdę taki adapter dziewięćdziesiąt stopni zrobi robotę. Jeżeli chcielibyście zakupić taki adapter, to linka zostawię Wam w opisie. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!